Cruising down the highway, windows down low.
Cześć i czołem, jak widać za mną trochę zamieszania, to wszystko przez to, że jestem na lotnisku, ale to nie samolotem rozpoczynamy kolejną podróż na mapie biegowego świata, na mapie stadionów i punktów, które udaje mi się podczas mojej przygody sportowej zaliczyć. Jesteśmy tutaj po to, żeby spotkać się z ekipą już za kilka minut i wypożyczonym samochodem, większą grupą ruszyć na kolejne zawody. Cześć i czołem, rozpoczynamy dzień drugi naszego wyjazdu na drużynowe Mistrzostwa Hiszpanii. Jesteśmy w Huesce, tak jak Wam wczoraj wspominałem, i dzisiaj czeka nas start. Wstaliśmy rano na krótki rozruch, jakieś szybkie odcinki trochę, żeby rozruszać nogi. Tak jak to poprzednio miało miejsce, nie ma presji, jest dobre nastawienie, przede wszystkim się tym bawić i zaliczyć punkty dla zespołu, które mogą być w klasyfikacji bardzo ważne. Odebrane właśnie numery startowe, czekamy na jakieś jeszcze drobne uwagi i zaraz będziemy się udawać coś zjeść, a potem już na stadion.
Sound the alarm, I'm coming up.
Docieramy już na stadion. Tak jak Wam wcześniej wspominałem, jesteśmy na klubowych drużynowych mistrzostwach Hiszpanii, na drugiej rundzie tych oto mistrzostw. I tak jak Wam mówiłem wcześniej, będę biegał 3000 z przeszkodami, czyli dystans, który od poprzedniego tygodnia jest praktykowany w treningu. Wiadomo, cały czas skupiamy się na 800. Tutaj jest to dodatkiem tylko do tego, aby pomóc zespołowi uzyskać jak najwyższe miejsce i jak największą liczbę punktów. Także nie ma takiego stresu jak przed startami na 800, ale jednak wiadomo, jakaś tam dawka obaw i strachu jest przed tym dystansem. Wiadomo, jest to dystans dla mnie nowy, którego aż tak bardzo specjalnie jakoś nie trenowałem. W każdym razie wiem po ostatnim tygodniu, jak się z nim obejść i gdzie powinienem szukać poprawy, także zobaczymy, co z tego będzie.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's
Proszę Państwa, wrażenia Chwilę po biegu, emocje opadły, więc mogę na spokojnie podsumować ten udany start. Życiówka zrobiona na tym poziomie. To te życiówki to po prostu kwestia mocniejszego jednego kroku. Przede wszystkim to, co chcieliśmy poprawić, to pokonywanie rowu z wodą i to nam się tym razem udało. Rzeczywiście czułem, że trochę lepiej pracuję na tym odbiciu od belki i jestem w stanie rzeczywiście ten rów trochę bardziej płynnie pokonać. Nie jest to taki placek, który spada po prostu do wody po kolana i musi się z niej wygrzebać, tylko rzeczywiście poszło to dużo, dużo lepiej niż to miało miejsce ostatnio. Dzięki temu też myślę, że ten bieg wyszedł tak, jak wyszedł. Rzeczywiście trochę lepiej zacząłem ten bieg, ostatnio bardziej zachowawczo na pierwszych metrach. Teraz mniej więcej wiedziałem już, z czym to się je, jak to zmęczenie będzie narastało, jak to zmęczenie będzie dochodziło na poszczególnych okrążeniach. Pierwszy kilometr zacząłem dosyć odważnie, po 3:34, 3:36 mniej więcej pokazał zegarek. Co jak na mnie jest naprawdę tempem dosyć szybkim. Wiedziałem, że nie dam tego tempa rady utrzymać. Nawet nie próbowałem, po prostu chciałem to ukończyć. Drugi kilometr nieznacznie zwolniony do 3:50 i ostatecznie 3:54 na trzecim kilometrze daje nam wynik 11:28, tak jak wspomniałem już wcześniej. Wynik życiowy, ja jestem z tego biegu zadowolony, trener również. Punkty dla ekipy zdobyte jak do tej pory na chwilę przed zakończeniem zawodów. Jesteśmy na pierwszym miejscu premiowanym awansem do ósemki najlepszych klubów w Hiszpanii, także cieszę się, że miałem tutaj swój wpływ na ten końcowy rezultat i mogłem swoją cegiełkę dołożyć. Na pewno to 3000 metrów to fajny sprawdzian dla głowy, przede wszystkim sprawdzenie swojego mentalu i wytrzymałości, udowodnienia sobie, że wszystko da się zrobić, bo rzeczywiście to zmęczenie przychodzi, jest rzeczywiście ciężko. Po drugim kilometrze, gdzieś w okolicach tego drugiego kilometra przychodzi ten okres, gdzie rzeczywiście to zwątpienie się pojawia. Niby nogi podają do przodu, ale głowa ma jakieś wątpliwości, albo odwrotnie, więc tym bardziej cieszę się, że udało się to ukończyć. Dzięki temu mam trochę więcej motywacji, rzeczywiście udowadniam sobie, że wszystko jest możliwe.